Dzień dobry. Dobry wieczór. Jestem. Jak masz na imię? Jak ma pan, pani na imię? Jak masz na nazwisko? Jak ma pan, pani na nazwisko? Jak się nazywasz? Jak się pan, pani nazywa? Mam na imię. Mam na nazwisko. Nazywam się. Miło mi cię poznać. Mnie również. To jest pan, pani? Jak się masz? U mnie w porządku, dziękuję. Dobrze. Tak sobie. Źle, niedobrze. A pan, pani, ty? Czy pan, pani mówi po angielsku? Mówię po angielsku. Proszę powtórzyć. Co to znaczy? Jestem Amerykaninem, Amerykanką. Jestem Kanadyjczykiem, Kanadyjką. Pan, pani, ty. Przepraszam. Proszę. Dziękuję. Do zobaczenia. Na razie. Do widzenia. Dobranoc. Cześć.